Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzydzieści jeden Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt pierwszy z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie wzoru dowodu osobistego, jego wydawania i odbioru oraz utraty, uszkodzenia, unieważnienia i zwrotu punkt drugi na podstawie artykułu pięćdziesiąt cztery ustawy z dnia szóstego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku o dowodach osobistych Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pozycja z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja tysiąc dwieście trzydzieści cztery i tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt szósty zarządza się, co następuje, rozdział jeden przepisy ogólne paragraf punkt pierwszy rozporządzenie określa, punkt pierwszy wzór dowodu osobistego, punkt drugi sposób oznaczania w dowodzie osobistym informacji o braku podpisów, punkt trzeci sposób pobierania odcisków palców, punkt czwarty szczegółowe wymogi techniczne dotyczące fotografii załączanej do wniosku o wydanie dowodu osobistego, punkt piąty szczegółowe wymogi dotyczące załączników dołączanych do wniosku składanego w sposób, o którym mowa w artykułu dwudziestego czwartego ustawy a ustawy z dnia szóstego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku o dowodach osobistych, zwanej dalej ustawą, punkt szósty sposób postępowania w sprawach utraty, uszkodzenia, zgłoszenia podejrzenia nieuprawnionego wykorzystania danych osobowych, o którym mowa w artykuł A ustawy jeden ustawy, unieważnienia i zwrotu dowodu osobistego, punkt siódmy sposób postępowania przy odbiorze dowodu osobistego, punkt ósmy wzór zaświadczenia o utracie lub uszkodzeniu dowodu osobistego, punkt dziewiąty wzór formularza zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego, punkt dziesiąty sposób fizycznego anulowania unieważnionego dowodu osobistego, punkt pierwszy tryb przekazywania przez konsula Rzeczypospolitej Polskiej, zwanego dalej konsulem, do organu gminy, który wydał dowód osobisty, zwanego dalej wystawcą dowodu osobistego, zawiadomienia o konieczności unieważnienia dowodu osobistego z powodu jego utraty lub uszkodzenia albo przekazania przez osobę trzecią znalezionego cudzego dowodu osobistego. Punkt drugi wzór zawiadomienia o konieczności unieważnienia dowodu osobistego. Paragraf punkt drugi wzór dowodu osobistego jest określony w załączniku numer jeden do rozporządzenia. Punkt pierwszy Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punktu dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy. Punkt drugi Niniejsze rozporządzenie służy stosowaniu rozporządzenia Rady U E z dnia dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie poprawy zabezpieczeń dowodów osobistych obywateli Unii i dokumentów pobytowych wydawanych obywatelom Unii i członkom ich rodzin korzystającym z prawa do swobodnego przemieszczania się Dziennik U S U L S punkt dwudziesty punkt szósty punkt piąty. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc trzydzieści jeden rozdział dwa Pobieranie odcisków palców oraz oznaczanie w dowodzie osobistym informacji o braku podpisu paragraf punkt trzeci punkt pierwszy od osoby ubiegającej się o wydanie dowodu osobistego, która ukończyła punkt drugi rok życia. Pobiera się odciski palców wskazujących obu dłoni za pomocą elektronicznego urządzenia do pobierania odcisków palców. Punkt drugi w przypadku, gdy odcisk palca wskazującego jest nieczytelny albo brak tego palca, odcisk pobiera się kolejno z palca środkowego, zewnętrznego albo kciuka, w odniesieniu do każdej z dłoni.
Jeżeli odciski wszystkich palców danej dłoni wykazują niską jakość, pobiera się odcisk palca danej dłoni, który ma najwyższą jakość. Punkt trzeci. Informacja o tym, czy odciski palców zostały pobrane, odnotowuje się we wniosku o wydanie dowodu osobistego. Paragraf punkt czwarty. W dowodzie osobistym osoby ubiegającej się o wydanie dowodu osobistego, która punkt pierwszy ukończyła punkt drugi rok życia i nie może złożyć własnoręcznego podpisu. Punkt drugi nie ukończyła punkt drugi roku życia, myślnik w miejscu przeznaczonym na podpis zamieszcza się informację. Brak podpisu no sygnaturę. Rozdział trzy. Załączniki dołączane do wniosku o wydanie dowodu osobistego. Paragraf punkt piąty punkt pierwszy. Fotografię załączoną do wniosku o wydanie dowodu osobistego składanego osobiście w siedzibie organu gminy albo w trybie artykułu dwadzieścia sześć ustawy jeden ustawy wykonuje się na papierze fotograficznym. Punkt drugi. Do wniosku o wydanie dowodu osobistego składanego w sposób, o którym mowa w artykułu dwadzieścia cztery ustawy a ustawy, załącza się plik zawierający fotografię o rozdzielczości wynoszącej co najmniej czterysta dziewięćdziesiąt dwa sześćset trzydzieści trzy piksele, szerokość, wysokość i wielkości nie przekraczającej, tak aby fotografia zachowywała proporcje odpowiadające fotografii o wymiarach trzydzieści pięć czterdzieści pięć szerokość, wysokość i spełniała wymogi, o których mowa w artykułu dwadzieścia dziewięć ustawy. Paragraf punkt szósty punkt pierwszy. Zaświadczenie oraz orzeczenie do wniosku o wydanie dowodu osobistego składanego w sposób, o którym mowa w artykułu dwadzieścia cztery ustawy a ustawy, załącza się w postaci dokumentu elektronicznego, a w razie niemożności jego uzyskania jako odmyślnik wzorowanie cyfrowe dokumentu. Punkt drugi. Jeżeli do wniosku składanego w sposób, o którym mowa w artykułu dwadzieścia cztery ustawy a ustawy, załączono odwzorowanie cyfrowe zaświadczenia lub orzeczenia, oryginał tego zaświadczenia lub orzeczenia przedkłada się przy odbiorze dowodu osobistego. Rozdział cztery. Odbiór dowodu osobistego. Paragraf punkt siódmy. Odbiór dowodu osobistego oraz zabezpieczonego dokumentu z kodem umożliwiającym odblokowanie certyfikatu identyfikacji i uwierzytelnienia oraz certyfikatu podpisu osobistego potwierdza się na formularzu odbioru dowodu osobistego przez złożenie podpisu w sposób, o którym mowa w artykułu dwadzieścia cztery ustawy trzy ustawy, albo adnotację pracownika organu gminy o przyczynie braku podpisu. W przypadku braku możliwości złożenia podpisu w sposób, o którym mowa w artykułu dwadzieścia cztery ustawy trzy ustawy, odbiór potwierdza się przez złożenie podpisu na wydruku formularza odbioru dowodu osobistego. Paragraf punkt ósmy punkt pierwszy. Przy odbiorze dowodu osobistego cudzoziemiec, który nabył obywatelstwo polskie, zwraca dokument potwierdzający legalność jego pobytu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej wydany przez właściwy organ na podstawie przepisów ustawy z dnia dwunastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku o cudzoziemcach Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście dwadzieścia dwa i tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sześćset dwadzieścia jeden i punkt drugi ustawy z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące trzeciego roku.
O udzielaniu cudzoziemcom ochrony na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja sześćset dziewiętnaście punkt pierwszy oraz ustawy z dnia czternastego lipca dwa tysiące szóstego roku. O wjeździe na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, pobycie oraz wyjeździe z tego terytorium obywateli państw członkowskich Unii Europejskiej i członków ich rodzin Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja sześćset trzydzieści trzy i tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem oraz z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt dziewiąty. Jeżeli taki dokument był cudzoziemcowi wydany i nie został zwrócony po doręczeniu dokumentu potwierdzającego nabycie obywatelstwa polskiego. Punkt drugi. Dokument potwierdzający legalność pobytu cudzoziemca na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej wystawca dowodu osobistego przekazuje niezwłocznie organowi, który wydał ten dokument. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S tysiąc trzydzieści jeden rozdział pięć Utrata, uszkodzenie, zgłoszenie podejrzenia nieuprawnionego wykorzystania danych osobowych oraz unieważnienie i zwrot dowodu osobistego paragraf punkt dziewiąty punkt pierwszy Utratę lub uszkodzenie dowodu osobistego zgłasza się konsulowi na formularzu zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego, którego wzór jest określony w załączniku dwa do rozporządzenia. Punkt drugi. Do zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego składanego przez pełnomocnika w sposób, o którym mowa w artykułu czterdzieści siedem ustawy dwa ustawy, załącza się punkt pierwszy pełnomocnictwo szczególne do dokonania zgłoszenia sporządzone na piśmie utrwalonym w postaci elektronicznej, opatrzonym przez wnioskodawcę kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym, albo punkt drugi odwzorowanie cyfrowe pełnomocnictwa szczególnego do dokonania zgłoszenia opatrzone przez pełnomocnika kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym. Punkt trzeci do zgłoszenia uszkodzenia dowodu osobistego załącza się uszkodzony dowód osobisty, a jeżeli uszkodzenie zostało zgłoszone w sposób, o którym mowa w artykułu czterdzieści siedem ustawy dwa ustawy, konsulowi albo za pomocą usługi elektronicznej udostępnionej przez ministra właściwego do spraw informatyzacji, uszkodzony dowód osobisty przekazuje się wystawcy dowodu osobistego pocztą albo osobiście. Paragraf punkt dziesiąty punkt pierwszy do zgłoszenia podejrzenia nieuprawnionego wykorzystania danych osobowych składanego przez pełnomocnika w sposób, o którym mowa w artykułu czterdzieści siedem ustawy dwa ustawy, załącza się punkt pierwszy pełnomocnictwo szczególne do dokonania zgłoszenia sporządzone na piśmie utrwalonym w postaci elektronicznej, opatrzonym przez wnioskodawcę kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym, albo punkt drugi odwzorowanie cyfrowe pełnomocnictwa szczególnego do dokonania zgłoszenia opatrzone przez pełnomocnika kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym. Punkt drugi do zgłoszenia podejrzenia nieuprawnionego wykorzystania danych osobowych można załączyć dokument prawdomyślnie upodobniający to podejrzenie. Punkt trzeci do zgłoszenia podejrzenia nieuprawnionego wykorzystania danych osobowych dokonanego w sposób, o którym mowa w artykułu czterdzieści siedem ustawy dwa ustawy, można załączyć dokument, o którym mowa w ustawie, utrwalony w postaci elektronicznej albo odwzorowanie cyfrowe tego dokumentu. Paragraf punkt pierwszy punkt pierwszy organ unijny albo konsul powiadomiony o utracie lub uszkodzeniu dowodu osobistego ustala zgodność danych posiadacza utraconego lub uszkodzonego dowodu osobistego z danymi zawartymi w dostępnych rejestrach publicznych oraz na podstawie innych dokumentów tożsamości, jeżeli są dostępne.
Punkt drugi. W przypadku, gdy zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego dokonano za pomocą usługi elektronicznej udostępnionej przez ministra właściwego do spraw informatyzacji, ustalenie zgodności danych, o którym mowa w ustawie, następuje automatycznie przez porównanie danych przez usługę elektroniczną, za pomocą której zgłoszono utratę lub uszkodzenie dowodu osobistego, z danymi zawartymi w rejestrze dowodów osobistych. Paragraf punkt drugi punkt pierwszy organ gminy albo konsul wydaje osobie, która zgłasza utratę lub uszkodzenie dowodu osobistego, zaświadczenie o utracie lub uszkodzeniu dowodu osobistego sporządzone na podstawie danych zweryfikowanych zgodnie z paragraf punkt pierwszy punkt drugi w przypadku, gdy zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego dokonano za pomocą usługi elektronicznej udostępnionej przez ministra właściwego do spraw informatyzacji. Zaświadczenie o utracie lub uszkodzeniu dowodu osobistego jest generowane automatycznie przez usługę elektroniczną, za pomocą której zgłoszono utratę lub uszkodzenie dowodu osobistego. Punkt trzeci. Wzór zaświadczenia o utracie lub uszkodzeniu dowodu osobistego jest określony w załączniku numer trzy do rozporządzenia. Paragraf punkt trzeci. Organ gminy, do którego zgłoszono utratę lub uszkodzenie dowodu osobistego albo podejrzenie nieuprawnionego wykorzystania danych osobowych, obsługuje zgłoszenie w systemie teleinformatycznym, w którym jest prowadzony rejestr dowodów osobistych. Dziennik Ustaw myślnik cztery myślnik P O S tysiąc trzydzieści jeden paragraf punkt czwarty punkt pierwszy konsul najpóźniej następnego dnia roboczego po dniu przyjęcia zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego lub następnego dnia roboczego po dniu przekazania przez osobę trzecią znalezionego cudzego dowodu osobistego przesyła wystawcy dowodu osobistego zawiadomienie o konieczności unieważnienia dowodu osobistego. Uszkodzony lub przekazany przez osobę trzecią dowód osobisty konsul przesyła wystawcy dowodu osobistego w najbliższym możliwym terminie. Punkt drugi. Zawiadomienie o konieczności unieważnienia dowodu osobistego wystawca dowodu osobistego przechowuje w dokumentacji związanej z dowodami osobistymi. Punkt trzeci. Wzór zawiadomienia o konieczności unieważnienia dowodu osobistego jest określony w załączniku numer cztery do rozporządzenia. Paragraf punkt piąty. Organ gminy albo konsul niezwłocznie przekazuje wystawcy dowodu osobistego informację o dacie zwrotu dowodu osobistego przez osobę, która utraciła obywatelstwo polskie, i w najbliższym możliwym terminie przesyła ten dokument wystawcy dowodu osobistego. Paragraf punkt szósty. Wystawca dowodu osobistego, któremu przekazano zawiadomienie w trybie określonym w paragraf, niezwłocznie dokonuje unieważnienia dowodu osobistego, o ile dowód osobisty nie został unieważniony w rejestrze dowodów osobistych przed otrzymaniem tego zawiadomienia. Paragraf punkt siódmy. Organ gminy unieważnia dowód osobisty w rejestrze dowodów osobistych przez wprowadzenie daty i informacji o przyczynie unieważnienia dowodu osobistego. Rozdział sześć. Fizyczne anulowanie unieważnionego dowodu osobistego. Paragraf punkt ósmy punkt pierwszy. Dowód osobisty, który utracił ważność, oraz unieważniony dowód osobisty, przedkładane w organie gminy, pracownik organu gminy fizycznie anuluje przez ich przecięcie lub przedziurkowanie w taki sposób, aby uszkodzeniu uległa fotografia wraz ze znakiem holograficznym. Punkt drugi. Po anulowaniu, o którym mowa w ustawie, pracownik organu gminy zwraca unieważniony dowód osobisty jego posiadaczowi lub członkowi najbliższej rodziny zgłaszającemu zgon posiadacza dowodu osobistego, jeżeli osoba ta wyraża wolę zachowania unieważnionego dowodu osobistego.
Punkt trzeci Kierownik Urzędu Stanu Cywilnego, któremu osoba zgłaszająca zgon przedłożyła dowód osobisty osoby zmarłej, anuluje go w sposób, o którym mowa w ustawie, i zwraca unieważniony dowód osobisty członkowi rodziny zgłaszającemu zgon, jeżeli osoba ta wyraża wolę zachowania unieważnionego dowodu osobistego. Punkt czwarty Dowód osobisty osoby zmarłej, który nie został przekazany osobie zgłaszającej zgon, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego zwraca wystawcy dowodu osobistego. Rozdział siedem Przepis końcowy paragraf punkt dziewiąty Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem określonym w komunikacie wydanym na podstawie artykułu siedemdziesiąt pięć ustawy jeden punktu cztery i pięć ustawy z dnia dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. O aplikacji mObywatel Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć i tysiąc siedemset siedemnaście oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt dziewiąty. Punkt trzeci Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Szymański. Punkt trzeci Niniejsze rozporządzenie było poprzedzone rozporządzeniem Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie wzoru dowodu osobistego, jego wydawania i odbioru oraz utraty, uszkodzenia, unieważnienia i zwrotu Dziennik Ustaw pozycja punkt ósmy, które traci moc dniem określonym w komunikacie wydanym na podstawie artykułu siedemdziesiąt pięć ustawy jeden punktu cztery i pięć ustawy z dnia dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. O aplikacji mObywatel Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć i tysiąc siedemset siedemnaście oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt dziewiąty. Dziennik Ustaw pięć myślnik załączniki załączniki do rozporządzenia do rozporządzenia ministra ministra spraw P O S. Traf tysiąc trzydzieści jeden wewnętrznych załączniki wewnętrznych do rozporządzenia i administracji i administracji ministra z dnia z dnia dwudziestego trzeciego wewnętrznych lipca dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego i administracji dwa tysiące dwudziestego piątego spraw z dnia dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt pierwszy roku. Roku. Dziennik załączniki Dziennik Ustaw pozycja ustaw do pozycja rozporządzenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji załącznik dnia załącznik dwadzieścia trzy załącznik lipca M jeden M jeden jeden wzór wzór dowodu dowodu osobistego osobistego załączniki dwa tysiące dwadzieścia pięć do rozporządzenia Ministra Spraw roku. Wzór dowodu osobistego wewnętrznych Dziennik Ustaw pozycja i administracji z dnia dwudziestego trzeciego lipca załącznik numer jeden wzór dowodu osobistego i awers dwa tysiące dwadzieścia pięć dowodu osobistego roku. I awers dowodu Dziennik Ustaw pozycja osobistego punkt pierwszy punkt pierwszy tło giloszowe. Tło giloszowe. Załącznik numer jeden wzór dowodu i osobistego awers punkt drugi dowodu litery wkomponowane R osobistego wkomponowane giloszowe. Tło giloszowe. Punkt drugi litery R w tło punkt trzeci czarne napisy drukowane czcionką o różnej wielkości. Punkt trzeci punkt pierwszy czarne tło giloszowe. Napisy drukowane czcionką o różnej wielkości. A Rzeczpospolita wkomponowana osobistego Polska Republic of Poland i awers punkt drugi. A litery dowodu Rzeczpospolita Polska w Republice Tło giloszowe. Of Poland, punkt trzeci. Dowód drukowany osobisty czcionką Identity Card. Czarny dowód napisy osobisty Identity Card o różnej wielkości. Punkt pierwszy tło. A giloszowe. Nazwisko Rzeczpospolita, nazwisko Surnama, Polska Surnama, Republic of Poland, punkt drugi litery.
Imiona dowód imiona wkomponowane osobisty G N Identity to Names, C A R T, Wiloszowa. G N Names, punkt trzeci czarny. Obywatelstwo, nazwisko, napisy, obywatelstwo drukowane surname, czcionko nationality, nationality, o różnej wielkości. A, A. Rzeczpospolita imiona data G N urodzenia Polska Names, Republic Date of Poland, of Birth. Data dowód urodzenia osobisty nationality, date of birth. Obywatelstwo seria i numer identity dokumentu C A R T, dokument. Seria nazwisko data numer i urodzenia numer surname, dokumentu daty dokument. Of birth. Number, imiona seria płeć i numer G N S S, names, dokumentu. Dokument. E płeć obywatelstwo numer, termin S S, ważności nationality, expire. Termin data płeć urodzenia S S, datę. Ważności daty expire of birth, datę. I podpis sygnatura. I podpis seria termin i numer sygnaturę, ważności dokumentu expire datę, dokument. Numer C A N C A N. I numer numer, podpis C A N sygnatura, C A N. Punkt czwarty punkt czwarty godło. Wodu. Płeć numer Rzeczypospolitej Rzeczypospolitej S S, Polskiej. Sandan. Polskiej. Punkt czwarty punkt piąty. I godło symbol punkt piąty termin biometrii ważności nadrukowany symbol Rzeczypospolitej biometrii nadrukowany polskiej. Expire farbą datę, optycznie zmienną. Farbą optycznie zmienną. Punkt szósty punkt szósty punkt piąty transparentne. I symbol transparentny podpis biometrii sygnaturę, nadrukowane litery do wykonane litery do wykonane farbą znakami optycznie znakami w systemie zmienną. W systemie punkt szósty Braille'a. Transparentne Braille'a. Numer C A N litery do C A N. Wykonane znakami w systemie punkt czwarty punkt siódmy dwuliterowy godło Braille'a. Dwuliterowy Rzeczypospolitej kod Rzeczypospolitej kod Rzeczypospolitej Polskiej. Polskiej punkt siódmy Polskiej punkt piąty punkt siódmy wydrukowany symbol dwuliterowy wydrukowany biometrii kod nadrukowany Rzeczypospolitej w sposób kontrastujący farbą polskiej optycznie na zmienną. Tle niebieskiego punkt szósty transparentny wydrukowany w prostokąta litery sposób w otoczony sposób do wykonane kontrastujący znakami na tle na gwiazdami. Tle niebieskiego systemie niebieskiego kontrastujący dwanaście żółtymi w prostokąta Braille'a i otoczony dwanaście żółtymi gwiazdami. Gwiazdami. Punkt ósmy prostokąta mikrodruki. I otoczony dwanaście żółtymi punkt ósmy punkt siódmy mikrodruki. Dwuliterowe mikrodruki. Pole punkt ósmy do umieszczenia kod Rzeczypospolitej fotografii polskiej posiadacza dowodu punkt dziewiąty punkt dziewiąty punkt dziewiąty pole wydrukowane pole osobistego. Do do umieszczenia umieszczenia w sposób fotografii fotografii kontrastujący posiadacza posiadacza na tle dowodu niebieskiego dowodu osobistego. Prostokąta osobistego. I otoczony dwanaście żółtymi gwiazdami. Punkt dziesiąty transparentny mikrodruki. Transparentny znak holograficzny. Punkt dziesiąty punkt ósmy punkt dziesiąty znak holograficzny.
Punkt dziewiąty punkt pierwszy pole pole umieszczenia do umieszczenia powtórzonej fotografii posiadacza punkt pierwszy punkt pierwszy pole pole do do, do fotografii powtórzonej posiadacza fotografii dowodu posiadacza dokumentu osobistego. Dokumentu oraz roku ważności dokumentu. Dokumentu oraz roku ważności punkt dziesiąty punkt drugi punkt drugi transparentny wypukłe wypukłe transparentne transparentne znak holograficzny. Linie giloszowe linie giloszowe i litery. Punkt drugi litery i litery. Punkt pierwszy punkt trzeci punkt trzeci pole na druki na druki do umieszczenia naniesione naniesione farbami powtórzonej farbami aktywnymi fotografii punkt trzeci aktywnymi posiadacza dokumentu promieniowanie promieniowaniu oraz roku U. Ważności U. Dokumentu. Punkt drugi wypukłe transparentne linie giloszowe i litery. Punkt trzeci nadruki naniesione farbami aktywnymi. Nie. Rewers rewers promieniowanie dowodu dowodu osobistego U. Osobistego i. Rewers dowodu osobistego punkt pierwszy punkt pierwszy tło tło giloszowe. Giloszowe. Punkt pierwszy tło giloszowe. Nie. Rewers punkt drugi punkt drugi litery dowodu litery P I P napis osobistego i napis Polska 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 wkomponowane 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 w tło w tło punkt drugi litery giloszowe. Giloszowe. I napis w tło punkt pierwszy punkt trzeci giloszowe. To czarne czarne giloszowe. Punkt trzeci napisy napisy drukowane drukowane czcionką czcionką o różnej o różnej wielkości wielkości. Punkt trzeci punkt drugi czarne litery. A numer napisy i napis drukowane PESEL Polska personal czcionką komponowane personal o numer różnej wielkości tło giloszowe. A numer PESEL number. A. Numer miejsce PESEL urodzenia personal place number of birth. Punkt trzeci czarny. Miejsce urodzenia czcionką place of birth. Miejsce nazwisko napisy drukowane urodzenia rodowe familie place o różnej nama o wielkości birth. Nazwisko rodowe familie nama. Nazwisko numer imiona PESEL rodziców rodowe personal parents family number G N nama. Miejsce names imiona rodziców urodzenia rodziców. Imiona parents place parents of birth G N G M. A nazwisko names organ names wydający rodowe issuing family authority nama. Imiona organ seria organ i numer rodziców wydający dokumentu parents issuing document G N authority wydający issuing authority. Names number seria i numer dokumentu dokumentu document document. Eseje. Organ i numer wydania wydający numer data daty issuing of issue. Authority. Number. Punkt czwarty mikrodruki. Seria data i numer wydania dokumentu data of document issue. Mikrodruki. Data numer piętnaście transparentnych wydania znaków daty alfanumerycznych. Office Punkt piąty punkt czwarty ciąg punkt czwarty mikrodruki. Punkt szósty data punkt piąty nadruki naniesione wydania transparentnych ciąg piętnaście farbami daty aktywnymi ofisu. Znaków alfanumerycznych. Punkt piąty punkt czwarty ciąg mikrodruki. Punkt szósty promieniowanie na druki piętnaście transparentnych naniesione U.
Znaków alfanumerycznych. Aktywnymi farbami. Punkt szósty. Punkt piąty nadruki ciąg piętnaście naniesione transparentnych farbami znaków aktywnymi alfanumerycznych. Punkt szósty nadruki promieniowaniu w promieniowanie naniesione U W. Farbami U. Aktywnymi. Dowód osobisty ma formę karty formatu i o wymiarach M. Promieniowaniu wykonanej z U. Poliwęglanu, spersonalizowanej przy użyciu wielkich liter oku. W trakcie personalizacji na rewersie dowodu osobistego są nanoszone kod paskowy zawierający dowód, dowód numer osobisty, osobisty C A N ma oraz formę ma powtórzona formę karty, karty formatu, fotografia formatu i posiadacza o ich wymiarach, o wymiarach dokumentu. M, M, wykonanej, wykonanej z poliwęglanu, z poliwęglanu, spersonalizowanej, spersonalizowanej przy, przy użyciu dowód, użyciu wielkich osobisty, wielkich liter oku. Ma formę liter oku. W trakcie karty, w trakcie formatu personalizacji, personalizacji czy o wymiarach na rewersie, na rewersie, dowodu, dowodu, osobistego, osobistego wykonanej są nanoszone są nanoszone poliwęglanu. Kod paskowy, kod spersonalizowanej paskowy zawierający, zawierający numer przy użyciu C A N oraz powtórzona wielkich, powtórzona liter oku. Fotografia, fotografia w trakcie posiadacza personalizacji, posiadacza dokumentu. Na dokumentu. W rewersie dowodu osobistego są nanoszone kod paskowy zawierający numer C A N oraz numer C A N oraz powtórzona fotografia posiadacza dokumentu. Dziennik Ustaw Rzeczpospolita, oznaczenie Konsula Polska myślnik sześć myślnik P O S. tysiąc trzydzieści jeden załącznik dwa załącznik załącznik numer pięć dwa wzór wzór do formularz zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego instrukcja wypełniania w trzech krokach. Punkt pierwszy wypełniaj wielkimi literami. Punkt drugi pola wyboru zaznaczaj lub punkt trzeci wypełniaj kolorem czarnym lub niebieskim. Punkt pierwszy dane posiadacza utraconego lub uszkodzonego dowodu, imię, imiona, nazwisko, nazwisko rodowe podają je zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Data urodzenia, numer, miejsce urodzenia, dane rodziców, imię ojca, pierwsze imię matki, pierwsze nazwisko rodowe matki. Punkt drugi powód zgłoszenia, zaznacz powód zgłoszenia. Utrata dowodu, uszkodzenie dowodu, seria i numer utraconego lub uszkodzonego dowodu. Jeśli nie znasz tych danych, pozostaw puste pole. Wypełnij w przypadku zaznaczenia pola uszkodzenie dowodu. Uszkodzony dowód osobisty został przekazany, zostanie przekazany osobiście pocztą formularz zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego strona dziennik ustaw myślnik siedem myślnik P O S. tysiąc trzydzieści jeden punkt trzeci wniosek o wydanie zaświadczenia o zgłoszeniu utraty lub uszkodzenia dowodu. Wypełnij ten punkt tylko wtedy, gdy jesteś poza granicami kraju i składasz wniosek pocztą lub faksem. Zaznacz, jak chcesz odebrać zaświadczenie, osobiście na piśmie, pocztą na piśmie wpisz adres korespondencyjny, jeśli chcesz otrzymać zaświadczenie pocztą. Ulica, numer domu, numer lokalu, kod pocztowy, miejscowość. Punkt czwarty dane osoby, która zgłasza utratę lub uszkodzenie dowodu osobistego, imię, imiona, nazwisko, nazwa, seria i numer dokumentu tożsamości. Punkt piąty pouczenie zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego skutkuje jego unieważnieniem. Unieważnienie dowodu osoby pełnoletniej w wyniku zgłoszenia utraty dowodu skutkuje zastrzeżeniem numeru PESEL tej osoby w rejestrze zastrzeżeń numeru PESEL. W przypadku odnalezienia zgłoszonego dowodu nie można się nim posługiwać. Punkt szósty oświadczenie i podpis osoby, która zgłasza utratę lub uszkodzenie dowodu. Jestem świadomy, świadoma odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia. Potwierdzam, że dane wymienione w punktu jeden i dwa są prawdziwe.
Data numer własnoręczny czytelny podpis osoby, która zgłasza utratę lub uszkodzenie dowodu formularz zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu osobistego strona dziennik ustaw myślnik osiem myślnik wzór P O S tysiąc trzydzieści jeden załącznik na dziennik ustaw myślnik dziewięć myślnik P O S tysiąc trzydzieści jeden oznaczenie konsula kierującego zawiadomienie załącznik cztery załącznik cztery wzór wzór data myślnik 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 miejscowość oznaczenie organu, do którego jest kierowane zawiadomienie zawiadomienie o konieczności unieważnienia dowodu osobistego zawiadamiam o konieczności unieważnienia dowodu osobistego w związku ze zgłoszeniem utraty dowodu, ze zgłoszeniem uszkodzenia dowodu, z przekazaniem przez osobę trzecią znalezionego cudzego dowodu. Punkt pierwszy dane posiadacza utraconego lub uszkodzonego dowodu numer P E S E L imię imiona nazwisko nazwisko rodowe podają je zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Data urodzenia myślnik myślnik numer miejsce urodzenia dane rodziców imię ojca pierwsze imię matki pierwsze nazwisko rodowe matki zawiadomienie o konieczności unieważnienia dowodu osobistego strona dziennik ustaw myślnik dziesięć myślnik P O S tysiąc trzydzieści jeden punkt drugi dane osoby, która zgłasza utratę lub uszkodzenie dowodu, lub osoby trzeciej, która przekazuje znaleziony cudzy dowód imię imiona nazwisko podstawa ustalenia tożsamości punkt trzeci seria i numer dowodu utraconego, uszkodzonego lub przekazanego przez osobę trzecią seria i numer dowodu osobistego, o ile są znane. Punkt czwarty data zgłoszenia utraty lub uszkodzenia dowodu lub data przekazania dowodu przez osobę trzecią. Numer punkt piąty pieczęć i podpis konsula własnoręczny podpis miejsce na pieczęć zawiadomienie o konieczności unieważnienia dowodu osobistego strona.